Wcielam się w postać Spiki hrabiny Tremendozy.
A ja w postać Protrudy Bella Freschi.
Moja postać jest aktorką, artystką, jak sama o sobie mówi. Jest bardzo temperamentną osobą, bardzo skoncentrowaną na sobie, ale jednak też bardzo dbającą o swojego partnera, którym jest Kalikst Bałandaszek, grany przez Tomasza Drabka. I w pewnym momencie w tę ich pozornie sielankową relację wkracza grupa onych.
Protruda, która jest reprezentantką wspomnianych przez Hanię Onych, jest inaczej zapisana przez Witkacego. U nas Protruda zyskuje jakby większą rangę. Jest reprezentantem jakiegoś następnego etapu ewolucji człowieka. Jest cyborgiem, czyli kimś, kto został wyposażony w technologiczne elementy. Jest człowiekiem, ale w jakiejś takiej już dalszej przyszłości. Reprezentuje to, co może nadejść.
Relacja Spiki i Bałandaszka jest dość niejednoznaczna dla mnie, bo nie jest ona czysto erotyczna, nie jest czysto platoniczna, jest na pewno takim sprzężeniem dwóch bardzo silnych osobowości, które się ścierają, które bardzo by chciały być ze sobą, ale tak naprawdę okazuje się w pewnym momencie, że nie do końca potrafią, dlatego że każde z nich jest skupione bardzo na sobie i na swoim ukochanym elemencie sztuki. Dla Bałandaszka to jest malarstwo, to są obrazy, a dla Spiki najważniejszy jest teatr. Teatr, który kocha, który jest jej życiem. I to tak naprawdę staje się w pewnym momencie zarzewiem bardzo mocnego konfliktu z poprzednią miłością, która pojawia się znowu w jej życiu i która tak naprawdę ten świat Bałandaszka i Spiki rozsadza od środka.
Jeżeli chodzi o taką oprawę scenograficzno-kostiumową, to tutaj szykuje się moim zdaniem ciekawie bardzo. Kostiumy przygotowuje grupa Mixer. Będą to bardzo nowoczesne kostiumy, trochę futurystyczne, jeżeli można tak powiedzieć, bardzo dobrze uszyte, to wszystko jest eleganckie, wysmakowane, wysublimowane, w bardzo dobrym guście.
Scenografia jest uniwersalna w sumie, nie jest tak jak właśnie u Witkacego, że jest to dworek, że mamy piękne białe kolumny. Mi się to skojarzyło z taką jakby przestrzenią galerii, w którą można wmontować różne instalacje, w której się odbywają różne performance'y i w tą bardzo czystą, taką wręcz sterylną przestrzeń właśnie wkraczają ci oni, którzy są w zupełnie innym kolorze, którzy są kontrastowi w stosunku do tej scenografii.
Zapraszamy Państwa serdecznie na premierę spektaklu Oni w reżyserii Piotra Ratajczaka.
29 stycznia, scena kameralna, Teatr Polski w Warszawie.
Zapraszamy.
Zapraszamy!